Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
W ciągu tygodnia mieszkańcy gminy skierowali do pana pięć pytań. Oto pierwsze z nich. Panie burmistrzu, czy demokracja jest zagrożona?
Nie bardzo rozumiem pytania, o jaką demokrację chodzi. Czy w ogóle na świecie, czy, czy w Zbąszynku, czy gdzie? Ja uważam, że demokracja jest jakąś tam wartością i zawsze trzeba o nią dbać i, i zagrożona na pewno jest. I to na świecie, jak i również w Europie, nie wiem gdzie jeszcze.
W kolejnym pytaniu mieszkaniec jest zainteresowany. Kiedy powstanie plac zabaw w Kosieczynie? Gdzie mają bawić się dzieci? Czemu na Kosieczyn nie ma pieniędzy, a na inne wioski i Zbąszynek są?
No jest to zdecydowanie nieprawda. Gdybyśmy popatrzyli na budżet gminy i na to, ile trafia na mieszkańców miasta w przeliczeniu na jednego mieszkańca, a na wioski w przeliczeniu na jednego mieszkańca wioski, to zdecydowanie pokrzywdzoną stroną jest tu Zbąszynek i to mocno, jak gdyby pokrzywdzoną, przeliczając, mówię, na ilość mieszkańców. Natomiast jeżeli chodzi o Kosieczyn, to w zeszłym tygodniu też takie pytanie było, chociażby odnośnie siłowni zewnętrznej. Robione są place zabaw, wykonywane są również w takiej kolejności od największego do najmniejszego. A dzieci dzisiaj w Kosieczynie mamy Orlika, mamy cały teren koło szkoły, włącznie z placami zabaw i należy tylko korzystać z tych, tych terenów, które tam mamy przygotowane i ze swoimi dziećmi tam się udać i korzystać z tych atrakcji, jakie tam są na tych właśnie placach zabaw przy szkole.
Następne pytanie brzmi. Kiedy Kosieczyn i Chlastawa, a może i Bronikowo staną się w końcu Zbąszynkiem? Po co te wioski, skoro Zbąszynek się rozrasta i je niedługo po prostu zje?
Myślę, że to jest bardzo taka subiektywna ocena jednego człowieka. Natomiast gdybyśmy to zapytanie zadali na spotkaniach czy na zebraniach właśnie sołeckich w tych miejscowościach, no to byłaby wtedy pełna odpowiedź, czy są potrzebne, czy nie. Jak najbardziej sołectwa są potrzebne. Są to takie też lokalne, małe ojczyzny. Jest to wioski, to jest jedyny praktycznie taki gdzie, y, obszar, gdzie jest realizowany ten fundusz obywatelski, czyli mieszkańcy na zebraniach sołeckich ustalają, na co pieniądze z tego funduszu sołeckiego mają być przeznaczane. No i, i ta więź taka wioskowa, co możemy obserwować chociaż, chociażby podczas organizowanych dożynek, jest widoczna i, i, i to jak gdyby takie zadbanie o swój teren. Także jak najbardziej są potrzebne. Zbąszynek nikogo jeść nie ma zamiaru. Obszar, jaki zajmuje Zbąszynek, obszar miejski jest w zupełności wystarczający i póki co takich zakusów nie ma i nie ma takiej potrzeby.
I kolejne pytanie. Panie burmistrzu, czy już wiadomo, co z posterunkiem policji w Zbąszynku?
No jest złożone, wniosek złożony przez nas był do Komendy Wojewódzkiej. Komenda Wojewódzka złożyła do Komendy Głównej Policji i czekamy na decyzję, także nie ma jeszcze rozstrzygnięcia. Z tego, co, co informacje, jakie posiadamy, wynika, że gdzieś tam jesienią się to powinno rozstrzygnąć.
Cytuję ostatnie pytanie. Panie burmistrzu, takiego bałaganu, jaki jest teraz podczas remontu ulicy Wojska Polskiego, tu jeszcze nie było. Czy ktoś to w ogóle nadzoruje? Koło Eko na chodniku ponad miesiąc leżą połamane deski i tylko czekać, aż ktoś tam wieczorem skręci lub złamie nogę. Czy strażnik miejski nie widzi tego bałaganu i braku zabezpieczenia? Gdyby wyszedł na patrol, to by zobaczył, bo zza szyby radiowozu, którym się wygodnie wozi, to policjant nie widzi osiemdziesięciu procent rzeczy, które by zobaczył, gdyby choć trochę pochodził sobie po mieście.
Jest to teren, czyli ulicy Wojska Polskiego, oddany firmie, która wykonuje zadania też pod opiekę i to właśnie takie zabezpieczenie pod względem właśnie chociażby połamania nóg. Fakt, że firma ta wykonuje swoje działania na wielu obszarach, bo to są i utwardzane te zatoczki, wykonywane, wymieniane chodniki. Tu w tym obszarze, o którym mówiłem, rzeczywiście ta paleta leży, ale nie ponad miesiąc, tylko dopiero trzeci tydzień, także jeszcze troszkę do miesiąca brakuje. Rzeczywiście można sobie tam skręcić nogę, natomiast no, no też musimy popatrzeć na, na te możliwości jak gdyby firmy, również takie czasowe i ilościowe, jeżeli chodzi o ilość pracowników zatrudnionych. No i w każdym miejscu no, jest coś rozgrzebane. Dlatego to rozpoczynając tę pracę apelowaliśmy o zachowanie szczególnej ostrożności. Nie jest to gładki teren i, i za chwilę zresztą zostanie całkowicie wyremontowany, odnowiony. Również zniknie ta już tu wspomniana paleta i wtedy będzie nam się porządnie po tej drodze chodziło. Każda praca, każde działanie, jakie jest wykonywane, pociąga za sobą pewien rozgardiaż. Natomiast do tego nic nie ma, ani Strażnik Miejski, ani policja. Jest to teren prac, robót, jest odpowiednio oznaczony, po prostu trzeba zachować szczególną ostrożność.
Dziękuję za udzieloną odpowiedzi.
Dziękuję bardzo i czekam na kolejne i może nawet bardziej zrozumiałe. Dziękuję bardzo.